Hej! Jak już wspominałam we wcześniejszym filmie, pokażę Wam dziś, jak akceptować i realizować zadania tak, by nie pojawiały się problemy, które są wkurzające. Zaczniemy od krótkiej instrukcji, jakie rodzaje zadań mogą pojawić się w aplikacji i co oznaczają. Jak już wspomniałam w moim pierwszym wideo, pomarańczowe ikony oznaczają, że zadanie jest przeznaczone dla Ciebie, ale jeszcze nie zostało zaakceptowane. Zadanie może polegać na przykład na odebraniu paczek z magazynu, jak w tym przypadku, i doręczeniu do miejsca docelowego. Kolejnym zadaniem, jak widać tutaj, może być odbiór bezpośrednio u nadawcy i doręczenie do odbiorcy dedykowanym transportem. Domyślacie się, że gdy w zadaniu pojawią się dwie ikony magazynu, to oznacza to transport z jednego magazynu na drugi. No dobra. Zaakceptujmy zadania i przejdźmy do ich realizacji. Tak między nami, już za chwilę pojawi się możliwość akceptowania wszystkich zadań jednym kliknięciem. Pierwszym zadaniem będzie odebranie przesyłek z magazynu. Zawsze gdy przyjmujesz towar na samochód, to musisz wykonać to zadanie. Tutaj znajdziesz informacje dotyczące miejsca zadania, czyli dokładny adres, nazwę, czas i numer telefonu. W tym miejscu możesz zmienić ustawienia skanera. Wielokrotne skanowanie najlepiej włączyć, gdy masz więcej paczek do zeskanowania. A przycisk Dodatkowa paczka włączasz wtedy, gdy w Twoim zadaniu nie ma przesyłki, którą właśnie odbierasz. Używaj tej opcji tylko jeśli jest to konieczne, unikniesz wtedy dodawania do systemu błędnych danych. W dalszej części pokażę Ci, jak usunąć błędnie zeskanowany numer. To zeskanujmy teraz może jakieś paczki. Skanowanie paczek odbywa się za pomocą skanera lub jeżeli na przykład kod kreskowy jest nieczytelny, to można go wpisać klawiaturą. Pierwszą paczkę zeskanujemy skanerem. Kolejną wprowadzimy ręcznie używając klawiatury. Okazuje się, że jedna z paczek ma zły numer. W tym przypadku możemy o tym poinformować dyspozytora i zostawić odpowiedni komentarz. Wystarczy kliknąć na numer i pojawi się nowe okno z listą statusów. Wybieramy Dodaj komentarz. Po zapisaniu komentarza musimy jeszcze wycofać przesyłkę ze swojej listy. Inaczej nie będziemy mogli zakończyć zadania. Klikamy na Odrzuć i wybieramy jeden ze statusów. W tym przypadku zgubiona. Potwierdzamy klikając Wyślij. I po wysłaniu aktualizacji w naszej liście pojawia się przy odrzuconej paczce nowa ikona. Oznacza ona, że została ona zdjęta z Twojej odpowiedzialności.
Gdy jednak okazuje się, że magazynier się ogarnął i znalazł paczkę, ale ma ona inny numer, to również możesz ją bez problemu przyjąć na stan. Klikasz w przycisk Dodatkowa paczka i możesz zeskanować lub wprowadzić numer, którego nie ma na Twojej liście. Paczka ta zostanie dodana do Twojej listy, możesz ją terminowo doręczyć i wszyscy są szczęśliwi. Pamiętaj, że jeżeli któraś z przesyłek nie została przez Ciebie zeskanowana lub nie podałeś powodu odrzucenia jednej lub wielu paczek, to nie będziesz mógł lub mogła zakończyć zadania. To jest dla nas bardzo ważne, by wiedzieć, co się wydarzyło, że paczka nie może być doręczona. Dziękuję, że obejrzałeś lub obejrzałaś to wideo i mam nadzieję, że będzie Ci pomocne w dalszej pracy. W kolejnym, ostatnim odcinku opowiem, dlaczego chcemy widzieć, gdzie jesteś, korzystając z aplikacji Hublock. Pozdrawiam, Kasia.